Siemanko w nowym vlogu. Ja wyjeżdżam spod bloku. Czekajcie, bo tu jest napchane jakby jak grzybów po deszczu. Eee, lecę na działkę. Etap fundamentów mamy już zakończony. Fundamenty są, kanalizacja zrobiona, fundamenty chudziakiem zalane, ocieplenie piono, pio, styropianem już jest zrobione. Tam brakło nam styropianu, więc Łukaszek pojechał dokupić, a już nie było tego szarego, więc kupił ten biały, bo taki specjalny styropian, jakiś twardy, ja nie wiem co to za styropian. No i nie był tani ten styropian. No i izolacja pionowa też już dokończona. Lecę na działkę, podliczyć wam koszta, ile nas to wszystko wyszło. Ja dzisiaj w czapce, bo głowy nie myłam, więc nie założyłam nauszników. Nie chciało mi się głowy myć. Powiem wam, że siedziałam dwa dni w, w domu, sprzątałam, korzystałam z tego, że jest słońce, więc sobie umyłam te okna, że mam ten bark, to musiałam na, na dwa dni to rozłożyć. No i te najgorsze rzeczy zaczęłam sprzątać, to co najwięcej czasu. Te kule Olgi zaczy umyłam, e, posprzątałam sobie na górze na szafach, <clears throat> bo to też musiałam, wiecie, wspinać się. Także trochę porobiłam. Lecę, słuchajcie, na działkę, mam ze sobą ciuchy uprane i ręczniki, bo prawdopodobnie będziemy się szykować do wyjazdu. Ale gdzie to jeszcze nic nie wiem, na razie lecę na działkę yy, policzyć koszta budowy, bo wam obiecałam, że wam to wszystko skumuluję. Jestem na działeczce. Lało, kałuże są na chudziaku. O, ale beton lubi wodę podobno. Także już fajnie to wygląda. Wszystko wylane. Mówiłam wam, że garaż będzie o stopień niżej, dlatego jest chudziak niżej wylany. O, z tej strony dobrze to wygląda. Idę do kamperka, bo mam ze sobą te ciuchy. To wam zaraz się rozbiorę, herbatkę sobie zrobię i wszystko policzę. Znaczy mam już popisane, tylko muszę podliczyć, słuchajcie. Ale yy, no trochę mnie, trochę mnie wygięło, bo ja liczyłam, że trochę mniej wydamy na fundamenty. No ale jednak wiecie, fundamenty robi się pod całą chałupą. Więc czy to jest garaż, czy nie garaż, to fundament musi być, więc yy, samych fundamentów jest dużo. Poczekajcie. O, wchodzę. Jeszcze muszę sobie jechać, ale z Łukaniem pojadę kupić skarpetki, bo powiem wam, że mamy wszystkie krótkie skarpetki i mi się wciągają. Drażni mnie to bardzo. O.
Słyszycie, jak w tle chodzi ogrzewanie? Znaczy to, to, to jest akurat czajnik, ten szum, ale takie pykanie, to jest ogrzewanie yy, dieslowskie, Truma. Yy, musiałam sobie też włączyć wodę, bo yy, gary muszę umyć. Yy, słuchajcie, od czego zacznę? Zacznę od tego, że powierzchni użytkowej naszego mieszkania jest sto sześćdziesiąt cztery przecinek dwadzieścia metrów kwadratowych. Czytam sobie, wiecie co, z projektu. A powierzchni zabudowy dwieście trzy. Szerokości budynku mamy czternaście metrów kwadratowych, a długości dwadzieścia przecinek dwadzieścia. Takie są wymiary naszego, e, naszego domu. Czyli e, interesuje nas powierzchnia zabudowy to dwieście trzy. Tyle trzeba było e, wylać. Poczekajcie. Dobra, musiałam sobie wlać e, herbatkę. E, dwieście trzy dokładnie mieliśmy powierzchnię zabudowy. To są dwa takie prostokąty. E, wstawię Wam tu zdjęcie, jak to wygląda. Dwa takie prostokąty e, przyklejone do siebie. Jeden wystający, ta powierzchnia użytkowa e, mieszkalna jest wystająca, a garaż jest tak jakby wkleśnięty i one są dwa przyklejone, czyli dwieście trzy metry. E, słuchajcie, betonu wylaliśmy siedemdziesiąt pięć e, centymetrów w głąb ziemi i wyszliśmy na szerokość sześćdziesiąt centymetrów. Tyle miała ława, czyli siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt szeroka. I wyszliśmy sześcioma bloczkami B dwadzieścia do góry. Oczywiście między betonem a bloczkami jest izolacja pozioma, czyli ta taśma taka. I bloczki są umalowane tą, tym czarnym do, do mm, nie wiem jak to się nazywa, napiszę Wam tu. Ocieplone styropianem dziesiątką twardym i o, obłożone tą y, czarną folią z takimi doniczkami. To też taka specjalna folia jest do, do tego. My tego, słuchajcie, my jak budowaliśmy ten pierwszy dom, my w ogóle tego nie mieliśmy. Mało tego, muszę Wam powiedzieć, że w ogóle nie ocieplaliśmy fundamentów. I wiecie, dwadzieścia lat temu, no to były zimy naprawdę, bo potrafiło być minus trzydzieści stopni u nas na wsi i wiało, bo od pola, więc naprawdę było zimno i nie ocieplaliśmy fundamentów. Dopiero jak robiliśmy elewację i ocieplaliśmy mury, to trochę wsunęliśmy w ziemię, obkopaliśmy dom dookoła i trochę wsunęliśmy, a nie wiem, chyba piątkę styropianu, bo chyba dziesiątką mieliśmy tylko ocieple-, ocieplony dom.
Więc piątkę mieliśmy tak, wiecie, wsuniętą, więc w ogóle nie mieliśmy. Nigdy w życiu nie mieliśmy żadnego grzyba, żadnego, żadnej pleśni, nigdy w życiu nam ściany nie pękły. No nigdy, nigdy nam się nic nie, stanie, nie stało, więc wiecie, przy tamtych temperaturach i, i tego nie zrobiliśmy i było super przez dwadzieścia lat, więc uważamy, że wszystko to resztę to dla nas trochę zbędne. No ale zrobiliśmy, no bo tak mamy w projekcie, więc y, tak zrobiliśmy. No i grunt mieliśmy, słuchajcie, y, w poprzednim domu mieliśmy bardzo podobny grunt, czyli też mieliśmy glinę na dole i też woda nachodziła, więc też grunt mieliśmy podobny, bo to na wsi. Więc, yy, więc my tego kiedyś nie robiliśmy, więc nam to było niepotrzebne, więc teraz jak to robiliśmy, to takie wiecie, dla nas wydane pieniądze w błoto, yy, przy tych temperaturach, które mamy, przy ociepleniu klimatu, że tych zim już takich nie ma. Yy, wcześniej się sprawdzało bez, teraz już zrobiliśmy z. To tak trochę, wiecie, dla nas tak jakby pieniądze wydane w błoto, no ale wiecie, zrobiliśmy, no bo każdy mówił, żeby, żeby zrobić, to my zrobiliśmy. Więc poczekajcie, wezmę sobie telefon, bo w telefonie mam napisane. Więc styropianem ocieplony fundament z bloczka sześć do góry, B dwadzieścia, na to położona ta folia, oczywiście ten, ten, ten bloczek jest do, dookoła umalowany, na to jest styropian, potem jest ta folia izolacyjna, czyli to tak zwana izolacja pionowa. No i na końcu, no i co, wylany, zrobiona kanalizacja, w dwóch, mamy dwie bramy, więc dwie kratki, dwie kratki będą odpływowe w garażu, plus Łukaszka, e, Łukaszka, słuchajcie, ten, Jezu, w łazience, jak to się nazywa? Gdzie się ręce myje kotek w łazience?
W zlewie.
W zlewie, w umywalce dokładnie, bo zlew jest w kuchni.
A co, możesz odsłonić te, te, te?
Mogę. Pewnie, że mogę. O Jezu. Ale to, to, to już odsłonisz ty, dobra? No. Yy, I w domu mamy, w domu mamy dwie toalety.
Poradnik budowlany?
Nie, liczę koszty, bo obiecałam, że powiem, ile zapłaciliśmy za fundamenty. A teraz jestem na kanalizacji. Dwie toalety, dwa, dwa kibelki, dwie umywalki, jedna wanna, jedno dojście do prysznica, zlew w kuchni, odpowietrznik i odprowadzanie, odprowadzanie tych skroplin w piecyku gazowym. Słuchajcie, plus podłączenie wody, już przeciągnięty, już przeciągnięta rura od wody. No i na to wylany chudziak, beton B dwadzieścia też, tak?
No.
No.
Tak, B dwadzieścia zawsze robiliśmy.
Zawsze wszystko robiliśmy z B dwadzieścia. Więc yy, tak wyglądają nasze, plus zbrojenie te belki. Yy, I co? Trzech ludzi pracowało, zazwyczaj pracowało dwóch, a trzeci był taki dorywczo. Jak trzeba było mieć trzech, to wtedy dochodził trzech.
Sami z rodziny, sami z rodziny.
I yy, powiem wam, że tutaj trochę mnie wygięło, ile zapłaciliśmy za te fundamenty, bo no liczyłam się, powiem wam tak, ja myślałam, że zmieścimy się w czterdziestu tysiącach. Z tym, że yy, do tego wszystkiego dochodzi też, do tych kosztów, dochodzi też kierownika budowy wliczyłam, yy, wliczyłam też yy, posprzątanie terenu, no bo żeby wybudować, to trzeba było posprzątać teren, wytyczenie fundamentów, zaraz wam powiem. Zaraz wam wszystko powiem. Wyrównanie terenu wliczyłam, geodetę, wytyczenie fundamentów wliczyłam i wliczyłam kierownika budowy w to wszystko. No i potem kupowanie wszystkich rzeczy i robienie tego i wyszło nas, słuchajcie, pięćdziesiąt siedem tysięcy. Więc siedemnaście tysięcy więcej niż myślałam. Ale wiecie, jak przy remontach czy tam przy budowach, dobrze wiecie, że wszystko, co jest założone, że wydamy, to jest zawsze trzeba dołożyć sobie, bo to nigdy nikt nie wyda, nigdy nikt nie wydał tyle, ile planuje. Więc pięćdziesiąt siedem tysięcy, w tym trzynaście tysięcy za robotę, a resztę materiał. O, poczekajcie. Więc słuchajcie, dwieście trzy metry zabudowy, tyle powierzchni zabudowy mamy. Tak jak mówiłam wam, jakie mamy parametry, ile czego użyliśmy, to pięćdziesiąt siedem tysięcy wydaliśmy na wszystko, w tym trzynaście tysięcy robota. Więc nie wiem, czy to jest dużo, dajcie znać w komentarzach, może się ktoś z moich widzów buduje albo budował i wie dokładnie, ile to wszystko kosztuje. W każdym razie koniec roku, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i tyle nas wyszło fundamenty przy powierzchni dwieście trzy metry. Z użytkowej będziemy mieć sto sześćdziesiąt cztery, ale zabudowy, czyli wszystko to, co poszło w fundamenty, to jest dwieście trzy. Także dajcie znać w komentarzach, czy to jest, czy to tyle was wyszło. Jak ktoś oczywiście się buduje, bo jak ktoś się nie buduje, to nie ma zielonego pojęcia. No ja myślałam, że się zmieścimy w czterdziestu. A ty miałeś, Łukaszek, jakieś założenia?
Nie.
Nie, nie myślałeś ile? No wiecie, ja siedzę w tych remontach, to tak sobie w głowie planuję, nie? Yy, ile co. Zresztą sobie tak wszystko dokładnie piszę, żeby potem wiedzieć dokładnie co na ile, co ile wydaliśmy. Więc etap fundamentów mamy stan zero wyciągnięty, kanalizacja zrobiona, chudziak zalany i yy, wyszło nas pięćdziesiąt siedem tysięcy. Yy, zaczynamy budowę, ale w tym roku już tego nie będziemy robić. Rozmawialiśmy z murarzem, yy, że w sumie już mamy końcówkę listopada, więc prawie grudzień. Nie wiadomo, jaka jest pogoda, potem są święta, potem my mamy z Łukaszkiem też inne plany, więc żeby nie zawracać gitary murarzowi, żeby nie myślał, żeby przyjechać czy nie przyjechać, jak sobie ten ma ten czas sam ułożyć, dogadaliśmy się, że po prostu e, zaczynamy w marcu albo w połowie lutego, zobaczymy jaka, jakie będą pogody, e, ciągnięciem murów do góry. Ewentualnie w tym roku jeszcze kupimy tylko pustaki, nie?
Mhm.
Ale to też dopiero gdzieś za dwa tygodnie możemy myśleć o kupnie, żeby postawić to wszystko na chudziaku, ponieważ yy, jest jeszcze za świeże, więc żeby jak przyjedzie nam pustak z H D S-em, żeby nam to wrzucił już na tego chudziaka dookoła, nam to rozłożył, ale jeszcze za wcześnie, więc dopiero gdzieś za dwa tygodnie. Yy, I na razie zamykamy budowę, yy, bo nikomu się nie chce, zimno jest, yy, jak, jak nie zimno, to pada deszcz, wiecie jak to pogody są na jesieni, zaraz będzie zima, więc yy, zimą nie robimy nic. Dopiero ruszamy albo w połowie, czyli w tej drugiej połowie lutego, albo na początku marca zaczniemy ciągnąć do góry, no bo to już będzie, że tak powiem, szybko nam murarz powiedział, że to będzie szybko. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy jak ktoś buduje domy, to, dom, to ile jego wyszło. Oczywiście z powierzchnią, z powierzchnią, bo to też zależy, słuchajcie, od tego, jaki kto dom buduje, bo to każde fundamenty są inne, pod każdy dom jest inaczej budowany. Wiecie, to też jest ważne, czy jest dom piętrowy, czy nie jest piętrowy, czy jest szeroki, czy nie jest szeroki, jak jest usytuowany, jaka jest kubatura. Niektórzy mają tylko kwadratowe domy albo prostokątne. Ja mam te wypustki, wiecie, z przodu te wypustki, przy garażu te wypustki, z tyłu na tarasie, te, to wszystko materiał, poszedł wszystko materiał, więc to są takie dodatki, za które trzeba zapłacić. Jak się oczywiście to wymyśla, bo jak ma ktoś zwykły klocek prostokątny albo kwadratowy, wiadomo, że zapłaci dużo mniej niż my. Także ja jestem trochę przerażona, bo pięćdziesiąt siedem, nie liczyłam się, no myślałam, że może dojdę do pięćdziesięciu, nie? Bo tak wiadomo było, zakładałam czterdzieści, ale mówię, dojdę do pięćdziesięciu, będzie dobrze. Ale przekroczyliśmy, doszliśmy prawie do sześćdziesięciu. pięćdziesiąt siedem. Łukaszek, yy, co on robi? A, dokumenty robi. Ja też już byłam dzisiaj, słuchajcie, i na poczcie, i dokumenty robiłam. Chciałam yy, puścić P C C, ale mają w urzędzie skarbowym jakiś problem, bo strona nie działa, więc muszę to dopiero później zrobić. Robię sobie herbatkę. Chcesz ty herbatkę?
Tak.
Robimy sobie herbatkę, słuchajcie, yy, i kończymy tego yy, vloga podsumowującego, bo to był tylko typowy taki vlog, vlog, żeby podsumować nasze wydatki. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, yy, dom niech rośnie, yy, fundamenty nie schną. Yy, no i co, buźka. Pa!